Witajcie w rozważaniach na dzień dobry. Dzisiaj pierwszy wyjątkowy odcinek, bo jestem w Brisbane. Pokażę Wam trochę Brisbane. Tak wygląda Brisbane. Może za chwilę pociąg przejedzie, to zobaczycie pociąg. Mam tutaj chyba główną. O, leci pociąg sobie. Mam jakąś taką główniejszą linię tutaj. <clears throat> Czasami też te towarowe pociągi przejeżdżają. A tam jest rzeka, taki most dosyć charakterystyczny chyba. Dzisiaj się tam przejdę, zobaczę sobie. Bo ta chyba rzeka jest dosyć ciekawa. Taka specyficzna. Ona się strasznie wije tutaj takimi esami, floresami. W każdym razie jestem na zjeździe światowym baptystów, który się rozpocznie jutro. No i fajnie, dzisiaj troszkę sobie pochodzę. Natomiast dzisiaj w ramach rozważań na dzień dobry chciałbym powiedzieć trochę o takich zmaganiach, żeby powstał naród, tak to nazwę. Naród, który był zapowiedziany w błogosławieństwie Abrahamowym. To jest ciekawe w ogóle, kiedy patrzymy na tych patriarchów, znowu pozwolę sobie polecić książkę Nasi Patriarchowie, gdzie idę jakby przez Księgę Rodzaju, też może nie całą, ale przez życie Abrahama, Izaaka i Jakuba. Można by je właśnie tak trochę podsumować, jako takie zmaganie się, żeby ten naród powstał. Zwróćcie uwagę, że dostał jakby tą obietnicę, że naród powstanie Abraham, a tak naprawdę zrealizowała się dopiero w czwartym pokoleniu, to znaczy w pokoleniu synów Izraela, czyli Jakuba, czyli jego wnuka. I w zasadzie to też jest w ogóle ciekawe, jak się tak na to w taki sposób patrzy, bo ta obietnica takiej, można powiedzieć, takiego pakietu błogosławieństw, ona właśnie jako pewien pakiet przechodzi z Abrahama na Izaaka, z Izaaka na Jakuba, a właśnie w Jakubie ta obietnica się jakby z tego pakietu takiego całościowego, już wszystko w jednym, ona się dopiero jakby rozkłada na wszystkie pokolenia. Co jest zresztą w ogóle bardzo, bardzo ciekawe i może coś więcej opowiem o tych obietnicach, które się pojawiają wobec synów Izraela.
I ten pakiet, zwróćcie uwagę, jakby jest takim pakietem nierozpakowanym właśnie. Pakietem, który ma przejść i się rozpakowuje dopiero pod koniec Księgi Rodzaju. I samo w to jest ciekawe. Znaczy ciekawe jest to, że mamy pewną rzeczywistość zapowiedzianą, czyli rzeczywistość narodu, której jeszcze nie ma. Jakby i muszą pokolenia przejść, żeby się coś wydarzyło. I nawet to, myślę, jest jakimś znakiem proroczym odnośnie Kościoła. Znaczy, popatrzcie, że Kościół też jest jakby pewnym, też zaczyna się w pewnym pakiecie. Znaczy, ten pakiet można różnorodnie rozumieć. No, najpierw mamy tą dwunastkę apostołów, która siedzi, która dostaje obietnicę, że właśnie bądźcie, czy pewne zadanie, macie mi być świadkami. No ale, no i okej, oni generalnie jakoś tam są, bo powstaje apostoł Piotr, głosi, nawraca się 6000 ludzi, to wszystko fajnie wygląda, ale to jest pakiet ciągle, znaczy tam nie ma narodów żadnych. Tam jakby jedyne, co się pojawia, to się pojawia ta zapowiedź tych wszystkich języków właśnie w trakcie Pięćdziesiątnicy, że to się gdzieś tam pewnie pojawi, że to ciało, które się rodzi, będzie w taki sposób przemawiać albo chwalić Boga. No ale tak naprawdę w pewnym sensie ta rzeczywistość ciągle jeszcze nie została zrealizowana, tak? Ciągle jeszcze jakby ta rzeczywistość, która jest napisana w Mateusza 24:24, jest mowa o tym, że wszystkie języki mają, czy Ewangelia ma być głoszona wszystkim narodom i wtedy nadejdzie koniec. Jeszcze nie została zrealizowana. Jeszcze są ciągle jakieś języki i narody, które no jakby nie mają Ewangelii w swoim języku, albo do których ta Ewangelia nie dotarła. Więc oczywiście to trochę inaczej przebiega, ale w jakimś sensie to jest ta sama rzeczywistość. Znaczy to jest rzeczywistość tego, że trzeba pokoleniami czekać na to, żeby coś się zrealizowało. Znaczy jakby ciągle jesteśmy Kościołem, tak? Już oczywiście od czasów apostoła Pawła, można powiedzieć, jesteśmy Kościołem w tym sensie, że jesteśmy rzeczywistością wielu narodów, ale ciągle nie jesteśmy Kościołem jakby w pełni dojrzałym, w pełni realizującym obietnice, które jakby i zadanie, i obietnice, no bo to jest w pewnym sensie zadanie, mamy tacy być, a z drugiej strony obietnica, ja zbuduję Kościół mój, no więc i piekielne bramy go nie przemogą, więc to się musi wydarzyć. Więc zwróćcie uwagę, że Że ta rzeczywistość Boża jest właśnie taka, że mamy pewne szerokie obietnice, które się realizują czasami najpierw bardzo wąsko. Jakby musi się przebić przez tą błonę rzeczywistości ta obietnica, zanim urośnie. I rośnie długo też, tak? No właśnie, i to jest w ogóle ciekawe. Kiedy patrzymy na historię w takiej perspektywie, to też trochę inaczej na tą historię myślę, że patrzymy. Że zauważamy, że właśnie pewne rzeczy się dzieją w pokolenia i to jest okej. My mamy po prostu swoją zadanie, coś tam trochę swojego poszerzyć, coś tam zrobić, coś tam dołożyć i widzieć ciągle oczami wiary to, co jest przed nami. I myślę sobie, że to jest czymś bardzo ciekawym. Jakbyśmy spojrzeli znowu na Księgę Rodzaju, Księga Rodzaju też jest ciekawa, jakbyśmy spojrzeli na taką wewnętrzną, powiedzmy, logikę tej księgi, to myślę, że ona się, jakby ona kończy tą rzeczywistość przez narodziny narodu, a narodziny narodu to jest właśnie błogosławieństwo Izaaka. I jakby w tym sensie można powiedzieć, że ona pokazuje jakby urodzenie się narodu, od urodzenia się świata do urodzenia się narodu. W tym narodzie będzie to błogosławieństwo mesjańskie, więc tak naprawdę jest też pokazane, jak ten naród stanie się błogosławieństwem wszystkich narodów. I kolejna rzecz, jakby pewna narracja się zamyka w tym stwierdzeniu Józefa, ale Bóg. Wy robiliście to i to i to i to, ale Bóg. Wy chcieliście to zrobić ku złemu, chcieliście mnie zabić, ale Bóg. I to ale Bóg też jest strasznie ciekawe, bo zwróćcie uwagę, że to samo ale Bóg się później pojawia w narracji apostoła Pawła, kiedy on jakby trochę widzi, no widzi rzeczywistość świata, widzi rzeczywistość zepsucia, widzi rzeczywistość narodów, które właśnie były, są, weźmy chociażby drugi rozdział listu do Efezjan, że chodziliście tak na modłę tego świata, naśladowaliście władcę, który rządzi w ciemności, działa w synach opornych, ale Bóg wraz z Chrystusem was ożywił, was z Chrystusem was posadził w okręgach niebieskich. I ta narracja, ale Bóg też się gdzieś pojawia, czyli jest jakiś pakiet na początku, ten pakiet się musi rozpakować, pomimo przeciwności, ale Bóg to robi jednak i on rozpakowuje w historii, można powiedzieć, te obietnice. Trwa to pokoleniami i historia się powtarza. Historia się powtarza. Ona się powtarza w pewnym sensie dlatego, że coś zostało obiecane na samym początku w Księdze Rodzaju i coś zostało obiecane na samym początku w Księdze Dziejów Apostolskich, można powiedzieć, w Ewangeliach. I teraz się to dzieje przez Kościół. Ta historia, która się dzieje obecnie, dzieje się przez Kościół. Zwróćcie uwagę, nie przez jakieś inne, nie nigdzie indziej. Nie rozpakowuje się nigdzie indziej, chociaż niektórzy mówią, że się rozpakowuje w historii Izraela, czego ja nie widzę ani trochę. No, oprócz roku 70, o czym powiemy jeszcze. Rok 70 jest bardzo ważny. Mimo że, no myślę, że w kontekście tematu świątyni, który się jeszcze gdzieś tam, no, o tym temacie trzeba powiedzieć oddzielnie. Podsumowując, historia się rozpakowuje. Niech się też rozpakowuje trochę przez ciebie i przeze mnie, i przez zjazd baptystów w Brisbane, przez wszystkie narody, które tu będą reprezentowane. Panie, bądź uwielbiony, bądź wywyższony. Prowadź nas, Panie, chroń nas, trzymaj nas przy sobie i używaj nas właśnie do tego, by ta historia się zmieniała. Przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. O to Cię, Panie, prosimy. Z Bogiem i do zobaczenia.